Nigdy w historii polskiej mody nie było takiego wydarzenia sportowego, czyli nie było pokazu mody sportowej o takiej skali, o takim zasięgu.
Kolekcja 4F na sezon jesień-zima 2015 i limitowana kolekcja Ranity Sobańskiej dla marki 4F na torze wyścigów konnych na warszawskim Służewcu. To było prawdziwe wydarzenie.
Ta kolekcja powstała w Los Angeles. Jest inspiracją wielkich miast, metropolii. To, co jest charakterystyczne i to, co podkreśla tą kolekcję, to hologramy i takie opalizujące struktury, siatki, pianki. Jest to takie połączenie sportu z fashion.
Świetnie przygotowana stylizacja, z odrobiną tajemnicy, z zakrywaniem bluzami pół twarzy. Wszystko w tempie, wszystko zmienne, ten myk z rowerami.
Ta energia, dynamika i ci młodzi ludzie, no to super.
Chyba był luz, taki luz, którego czasami brakuje. Mam wrażenie, że wszyscy powiedzieli sobie, jutro idę biegać. <laughs>
Marka 4F powstała w 2002 roku. Od samego początku idea była taka, żeby połączyć sport profesjonalny, modę, ten silny element fashion i przygotować też kolekcję dla tych osób, które uprawiają sport amatorsko lub półamatorsko.
Bardzo lubię biegać w Santa Monica, jest taki deptak przy plaży i tam jest zawsze masa ludzi, wszyscy jeżdżą na rolkach, na wrotkach, na rowerach, biegają, ja tam lubię biegać. I zawsze mi było bardzo miło, jak ktoś mnie pytał, co mam na sobie i gdzie to można kupić. Ja mówiłam, że to jest polska marka.
Szukałam kombinezonu na snowboard, który byłby biało-czarny i właśnie w kolekcji 4F znalazłam taki, co prawda on był narciarski, ale ja wzięłam troszeczkę za duży.
I można wyglądać sportowo, można pójść w takiej bluzie na trening, a wyglądać bardzo oryginalnie, modnie, wygodnie.
Nie ma jakiegoś przekombinowania, udawania. Dla mnie proste rzeczy zawsze się bronią, jest prosty przekaz.
Mam taki dług wdzięczności wobec 4F za to, że byli inspiracją i rozpoczęciem zupełnie nowego etapu w moim życiu i nagle okazało się, że jakiś taki duch sportowy się we mnie obudził.
Marka 4F od Igrzysk w 2016 w Rio będzie obecna nie tylko na polskiej reprezentacji, ale także co najmniej na dwóch reprezentacjach innych europejskich, co oznacza, że rozpoczynamy naszą ekspansję na rynki europejskie, jak również zaczynamy sprzedaż w Stanach Zjednoczonych.